Towarzystwo Patriotyczne imienia Mikołaja Reja, Sławomir Popławski. Witam serdecznie wszystkich polskich patriotów. W dzisiejszym odcinku Polskich Pazurów powiemy sobie o polsko-koreańskim czołgu nowej generacji, czyli K dwa P L Wilk. Wierzę gorąco, że M O N właśnie ten czołg wybierze w kooperacji z Koreańczykami, aby był w Polsce produkowany, aby był podstawą naszej broni pancernej. Ale najpierw, jak zwykle, zachęcam do wstępowania w szeregi Wojska Polskiego, szczególnie do piątego rodzaju Wojska Polskiego, czyli Wojsk Obrony Terytorialnej. To nie są jakieś bojówki nie wiadomo kogo, tylko to jest regularne Wojsko Polskie, które ćwiczy regularnie, przynajmniej raz w miesiącu, ma e, szkolenia według pewnego systemu bardzo sprawnie organizowanego. I wspaniała rzecz, że łączy e, możliwość codziennej pracy, szkoły z powołaniem do służby wojskowej. A więc zostań żołnierzem Rzeczpospolitej. Dobrze, na początek przypomnę, że mówi się o wejściu Polski w program, o takiej możliwości wejścia Polski w program niemiecko-francuskiego czołgu nowej generacji. Niestety, ten wszystko wskazuje na to, informacje są, że ten czołg może zostać zbudowany dopiero po dwa tysiące trzydziestym piątym roku, a dopiero później przez dziesięć lat następnych wprowadzany, produkowany i wprowadzany do służby. Polska, jeśli w ogóle byłaby dopuszczona do tego programu, to, to, to zbyt późno ten czołg byśmy mieli dostać. Absolutnie za te dwadzieścia lat to, to, to jest za długo. Nie wiadomo, czy nasi przyjac-, przyjaciele ze wschodu poczekają aż dwadzieścia lat. Także i też chyba bylibyśmy w tym programie też takim naprawdę junior partnerem, który mógłby tylko przysłowiowe śrubki robić i malować, e, lakiery tych czołgów, więc trzeba myśleć poważnie o własnej konstrukcji z jakimś poważnym partnerem, ewentualnie zagranicznym, tak jak, e, Koreańczycy. W tej sytuacji rozważane są inne alternatywy i jedną z nich jest właśnie propozycja, z jaką już od dwóch przynajmniej lat występuje koreańska firma Hyundai Rotem.
Mamy tutaj koreańskie na ilustracji po lewej stronie czołgi Black Panther K dwa i wozy bojowe K dwadzieścia jeden koreańskie. Górzysty teren Korei tutaj też jest dosyć istotny w naszych rozważaniach, także zwrócę teraz na niego uwagę. Koreańska firma Hyundai Rotem dysponuje doświadczeniem z zakresu tworzenia różnych wozów bojowych, jak wcześniej pokazywałem, ale i w-, ma dobre doświadczenie we współpracy przemysłowej. To właśnie oni przekazali sporo wiedzy swojej technologii, e, Turkom, którzy dzięki ich wsparciu właśnie skonstruowali swojego Altaja. K dwa B P, czyli Black Panther, powstał w Korei Południowej oczywiście, po przeanalizowaniu konstrukcji praktycznie wszystkich zachodnich wozów tej klasy. Więc Koreańczycy analizowali Abramsa, Leoparda dwa, Challengera brytyjskiego, izraelską Merkawę, a także rosyjskie T osiemdziesiąt U, które oni używają w Korei, czy przynajmniej używali jeszcze od lat dziewięćdziesiątych. Rosja po prostu spłacała długi Korei Południowej, demokratycznej, nie mówię tu o północnej, komunistycznej, i z tymi, częścią tych czołgów spłaciła swój dług. Także Koreańczycy mieli możliwość też zapoznania się do, dokładnie z tymi rosyjskimi czołgami. Wcześniej koreańscy inżynierowie zdobywali doświadczenia przy pracach nad czołgami K jeden i K jeden A jeden, do którego powstawały krajowe rozwiązania techniczne już w latach osiemdziesiątych. To są oczywiście jeszcze tutaj zdjęcia K dwa. Ambicją Seulu w latach dziewięćdziesiątych było stworzenie nowego czołgu w oparciu o technologie krajowe. W dziewięćdziesiątym piątym roku rozpoczął się program, który w dwa tysiące ósmym zaowocował powstaniem prototypu. A pod koniec dwa tysiące trzynastego roku ruszyła seryjna produkcja czołgu K dwa. Czyli widzimy pięć lat po powstaniu prototypu ruszyła seryjna produkcja. K dwa Black Panther został, można powiedzieć, przykrojony do potrzeb Armii Republiki Korei. Jednocześnie jednak jest typowym czołgiem podstawowym zaprojektowanym z myślą o współczesnym polu walki.
Decydują o tym takie rozwiązania jak nowoczesna optoelektronika, zwiększająca świadomość sytuacyjną załogi, system kierowania ogniem z autotrackerem, system wymiany danych I W I S, czyli Intervehicular Information System klasy C cztery, czyli Command Control Communication Computer. Dalej aktywny system samoobrony. Kolejna cecha nowoczesnego czołgu podstawowego, hydropneumatyczne zawieszenie umożliwiające regulację prześwitu. W jednym z odcinków tutaj też o, o, o wilku, to tutaj o tym mówiłem, że Czarna Pantera koreańska może obniżać się na, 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 na zawieszeniu, może zniżyć się, przez to być mniej widoczna, albo podwyższyć się. Silnik o mocy tysiąc pięćset koni mechanicznych to jest właśnie, to jest właśnie klasyka współczesnych M B T. Hydropneumatyczne, tak, to już było, przepraszam. Uzbrojenie stanowi koreańska armata Hyundai W I A sto dwadzieścia milimetrów, to jest też klasyka współczesnych M B T zachodnich, z lufą o długości pięćdziesiąt pięć kalibrów, czyli dłuższa od tej, jaką my mamy w Leopardach. My mamy kalibru pięćdziesiąt dwa, tutaj pięćdziesiąt pięć kalibrów. I tutaj szczegółowe dane techniczne K dwa Black Panther, można się z nimi jeszcze tutaj zapoznać. Dodam tylko, że jest to dosyć lekki czołg jak na tego typu czołg podstawowy, bo tylko pięćdziesiąt pięć ton. Taką masę ma czołg Leopard dwa A cztery. Już po zmodernizacji do dwa P L nie będzie miał tej masy, tylko zwiększoną o cztery tony, czyli pięćdziesiąt dziewięć ton. Także tutaj jest to dosyć lekki, można powiedzieć najlżejszy czołg z tych, z tego rodzaju czołgów podstawowych zachodnich. Pierwsza partia około stu czołgów K dwa Black Panther powstała w latach dwa tysiące piętnaście szesnaście, druga setka w latach dwa tysiące osiemnaście do dziewiętnaście i jej produkcja tej drugiej setki właśnie się kończy. Trzecia partia już jest planowana i producent oczekuje, że jeszcze przynajmniej też czwarte będzie zamówienie tych czołgów. Także wszystko idzie w Korei w tym względzie na bardzo dobrze. Produkcja się rozwija. Czołg nie ma żadnych wad, żeby, żeby nie był produkowany.
W kolejnych seriach wprowadzane są rozwiązania mające na celu uniezależnienie koreańskiego przemysłu od dostawców zewnętrznych. Pierwsza partia stu czołgów powstała z niemieckim Powerpackiem. Koreańczycy jeszcze nie dokończyli swojego własnego silnika i, i, i przeniesienia napędu. A dostarczana obecnie druga partia ma już silnik koreański. Natomiast jeśli chodzi o PowerPack, również druga partia ma niemiecki układ przeniesienia mocy. Czyli to jeszcze nad tym Koreańczycy pracują, żeby układ przeniesienia mocy mieć własny. Układ transmisyjny został już tak opracowany, został już u nich opracowany, tak, układ transmisyjny w Korei. Co za tym idzie, w trzeciej partii czołgów, jak i w kolejnych, zastosowane będą już koreańskie całe powerpacki, silnik i układ przeniesienia mocy. Będą już w całości koreańskie. To dla nas jest bardzo istotne, że będziemy mogli już wziąć tutaj licencję na, może i produkować może nawet w Polsce silniki i układ przeniesienia napędu na licencji koreańskiej. Jest to bardzo możliwe. Siły zbrojne Korei i firma, ich firma Hyundai Rotem rozmawiają na temat dalszych rozwiązań, dalszego rozwinięcia czołgu K dwa. Chodzi o między innymi instalację zdalnie sterowanego systemu uzbrojenia oraz urządzeń do obserwacji w zakresie trzystu sześćdziesięciu stopni, systemów samoobrony aktywnej typu hardkill i innych. W dalszej perspektywie rozważane są także dodatkowe unowocześ-, dodatkowe unowocześnienie armaty. Według niektórych K dwa jest stworzony do działań w warunkach Półwyspu Koreańskiego. Choćby dlatego ma niższą sylwetkę dostosowaną do załóg o niższym wzroście. To może wiązać się z ograniczeniami ergonomii pracy załogi. Koreańczycy podkreślają jednak korzyści z takiego rozwiązania. Czołg jest lżejszy od najnowszych Leopardów dwa czy Abramsów, a jednocześnie jego ergonomia jest zdecydowanie lepsza od sowieckich czołgów T siedemdziesiąt dwa.
Koreańczycy są jednak otwarci na opracowanie odmiany czołgów dostosowanej do wymagań klienta. Co będziemy sobie życzyć, to nam skonstruują. Często też podnosi się kwestię słabego pancerza boku wieży i boków kadłuba, co wynika z górzystego krajobrazu Korei, gdzie raczej nie spodziewa się silnego ostrzału z boków górskiej drogi. Jednak Koreańczycy zapewniają, że można bez problemu dopancerzyć boki w polskiej wersji K dwa. Polska interesuje się tym czołgiem. Na targach ADEX w dwa tysiące dziewiętnastym roku K dwa był prezentowany szefowi sztabu generalnego, generałowi Andrzejczakowi. Mamy tutaj właśnie na zdjęciu, jak przypatruje się generał temu czołgu. Wydaje się, że te czołgi mogłyby być relatywnie tanie dla nas i dosyć szybko nam dostarczone. Jakby jest to wariant z tym, że najszybciej, szybciej moglibyśmy dostać właśnie K dwa P L, niż gdybyśmy tylko sami nad nim pracowali, albo gdybyśmy ch-, chcieli wejść w, w niemiecko-francuski tutaj projekt budowy nowego czołgu. Hyundai Rotem na podstawie koncepcji programowej K dwa P L zachęca do innego modelu biznesowego, przypominającego ten zastosowany w przypadku Turcji i jej czołgu nowej generacji Altaja. Mamy go tutaj na zdjęciu, bardzo piękna sylwetka, przyznam osobiście, bardzo mi się podoba. A więc zobaczmy, proszę Państwa, sami Koreańczycy nas zachęcają, nie kupujcie od nas e, tylko licencji na K dwa Black Panther. S-, e, zróbmy tak, że pomożemy Wam skonstruować na bazie K dwa Black Panther wasz polski czołg. Chodzi o ustalenie ze stroną polską wymagań wobec polskiego czołgu i jego zaprojektowanie wspólnie z polskim przemysłem i dostarczenie swoich urządzeń oraz licencji koreańskich rozwiązań technicznych. Czyli Koreańczycy coś więcej nam chcą dać, powiem, powiem przysłowiowo, nie chcą nam tylko sprzedać ryby, samego gotowego czołgu, chcą nam sprzedać wędkę, chcą nam pomóc, e, stworzyć nam na wysokim poziomie technologicznym nasz przemysł pancerny. To jest świetna, naprawdę najlepsza z możliwych ofert.
Koreański partner chce przekazać swoją wiedzę nie tylko w formie dokumentacji technicznej, ale i w formie praktycznej w ramach wspólnych wieloletnich prac przy polskiej linii produkcyjnej. To niesamowita propozycja. Chcą przez wiele lat swoich specjalistów zainstalować w Polsce, żeby czuwali nad, nad właściwym stworzeniem polskiej linii produkcyjnej. W efekcie mógłby powstać czołg nowej generacji dostosowany do typowo polskich wymagań polskiego teatru wojennego, dysponujący całym wachlarzem nowoczesnych rozwiązań, zdolny do stawienia czoła temu, co przyniesie przyszłość. Niewykluczone, że dysponujący większymi możliwościami będzie to czołg od nadal doskonale, doskonalonego K dwa Black Panther. Bardzo możliwe, że będzie to nawet z pomocą Koreańczyków lepszy jeszcze czołg, polski czołg. Koreańczycy są mocno zainteresowani wejściem w polski program czołgu nowego, nowej generacji. Trudno się temu dziwić, w grę wchodzić może nawet kilkadziesiąt miliardów złotych. Możliwa jest także pomoc w finansowaniu ze strony Koreańczyków. To jest jeszcze świetne na koniec. Jest to bardzo kosztowne przedsięwzięcie i Koreańczycy to rozumieją i ewentualnie chcą nam uruchomić tutaj kredyt do, do tego, abyśmy rozwinęli. Niesamowite. Sumując, nie tylko nam chcą sprzedać świetny czołg dorównujący wszelkim zachodnim M B T, chcą nam s-, pomóc skonstruować według polskich wymagań czołg na bazie ich koreańskiego. Chcą nam pomóc stworzyć linię produkcyjną, przez wiele lat chcą nad tym czuwać i w dodatku nawet udzielić kredytu, pomóc to wszystko sfinansować. Jak nie skorzystać z ich oferty? Nie ma lepszej. Niech ktoś z M O N-u też ten mój apel dzisiaj usłyszy, weźmie to sobie do serca. Dziękuję za uwagę.